Krzychu, nie scrolluj, bo tu zaraz solonez wjedzie. Jak widzisz, kurwa, czajnik, widzisz miskę i trzy zupki i harnasia, to wiesz, że to będzie, kurwa, kolejny level.
Nie.
Jak kurwa nie? No co ty mi mówisz, że nie?
Nie! Kurwa!
Kurwa, zjebałem, czekaj. To musi być zaplanowane starannie. Dobra. Jak widzimy, raz, dwa i trzy. Zupka numer jeden nazywa się kurczak po chińsku, czy kaczka, czy inny chuj.
I cztery.
Tutaj mamy... O, to jest ładna pani, ty! To było dobre. Tutaj mamy właśnie kurczaka orientalnego, tu kaczkę. I trzecia rzecz to wołowina, więc to jest znowu smaki Azji, taki legendarny, kurwa, solonez, już taki, który ostatnio robiłem. Ale dzisiaj będzie z takim lekkim twistem, bo dodamy sobie, uwaga, harnasia.
Tu jest smak, tu jest smak Azji.
<laughs> Znaczy, ja będę... No taki smak Azji to ja bym chciał, Krzychu, ja wiem. Ja bym sobie taki smaczek Azji pierdolnął, nie oszukując się. Ty, jak to śmierdzi, kurwa. Ty, ja pamiętam, to będzie jebało strasznie. Nie wiem, czy okna nie będziemy musieli otworzyć, albo czy ktoś się nie zżyga. I mam dziwne wrażenie, że ja popijając, kurwa, harnasiem... Znaczy...
Tobie jeszcze kuksu trzeba odpalić.
Nie, to jakbyś kuksu tutaj dojebał, to by się wszyscy udusili. Tak by się to skończyło. Dobra. Nie będę was zanudzał, bo wiem, że nikt nie lubi słuchać, jak napierdalam o solonezach. Ja to ogólnie chyba stałem się solonezowym baronem. Wydaje mi się, że osiągnąłem już taki status. No i chuj, no. Trzeba żyć z kartami, które ci rozdał los. Jedni mają głowę do alkoholu, jedni do biznesu, a jedni mają żołądek do solonezów. Jak to mówią? Yy, soloneza czas zacząć, czy coś takiego? Nie wiem, no dobra, zobaczcie sobie. Pierwszą rzecz... O, jak to śmierdzi. Pierwszą rzeczą jest wymieszanie tego całego tutaj gówna. Tych przyprawek najrozmaitszych. Później zalanie tego harnasie. Nie, żartuję, harnasie to dopiero będzie popijane na koniec.
To <laughs>
Nie, Krzychu. Jak chcesz dobrze, to zalej mi, zalej wrzątkiem teraz, jak możesz. To zalej mi wrzątek.
Dobra.
Nie, kurwa, nie! Ty mnie, dolej wrzątku, żebym sobie mógł zamieszać. Tak tylko trochę, tak? No jeszcze, jeszcze tak skąpo. No, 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 dobra, starczy. I teraz sobie wymieszam tą przyprawkę. To będzie największe gówno. O, no i teraz klasycznie wpierdalamy jedną zupkę. Jedną powiedziałem. Drugą. To będzie kurczak orientalny teraz wchodził. Trochę chyba spieprzyłem pro... A znaczy solonez tak ma wyglądać w sumie. Że jest bardzo mało wody, tylko... Aj. I tak to jest, jak jedną ręką solonezy robisz. Rozsypujesz wszędzie. Dobra, ja to później posprzątam. I tak nie będziecie widzieli tego, jak sobie nagrywam. Jedzenie solo... Ej, no to jest przegięcie. Znowu zrobiłem ten błąd. Faktycznie. Dobra. To moje wyzwanie polega na tym, że jeśli ktokolwiek jeszcze jest zainteresowany robieniem solonezów wysokiej jakości, takich jak ja robię, dobra, bez szaleństw.
No. Więc jak ktoś jest jeszcze zainteresowany robieniem solonezów, tak jak ja, to jeszcze nie odpadł przy nie pamiętam którym już solonezie, który robiłem. Jeszcze speedruna z soloneza ja nie wstawiłem, ale jestem beznadziejny. Czy wstawiłem? Nie pamiętam. W każdym razie, to kolejny poziom po solonezie z trzech zupek, jak widzimy. Czyli z kurczaka, kaczki i wołowiny. Jest solonez z trzech zupek zapijany harnasiem.
Masz, twoja mama kazała ci przekazać.
Co tam się odpierdala?
Spotkałem mamę brata tu po drodze. To mówi, a jak tam idziesz, to weź już to.
Ej, Maciek, chcesz zobaczyć soloneza?
No zaraz.
Zapraszam, to już, to już jest nagrywane. To ci powiem, że to jest solonez z trzech zupek z harnasiem, nie?
Ale z...
Ja, ja wiem, że to pachnie
Otwórz okno.
To śmierdzi.
bardzo. Ja wiem, dobra, już otwieram spokojnie.
Otwórz okno.
Ale to śmierdzi.
A wiesz, co jest najlepsze? Że ja to zjem.
O matko jedyna.
Nie bój się. No, to co? Solonez? Ja z przyjemnością przygotuję. Soloneza czas zacząć.
To jest, to jest zapach starości.
Smacznego. Czyli co, osiągnąłem już ten poziom?
Tak, to jest ten poziom.
Piąta gęstość.
No.
Moje bąki lepiej pachną.
<laughs> Pewnie tak jest.
Na to.
Dobra, to w takim wypadku kto się podejmie wyzwania, powodzenia życzę.
Się zaciąga.
Kto się nie zżyga. Bo podstawą jest wypierdolenie Harnolda, żeby nie było.
Jakby przypalił coś.
No bo tak pachnie ten solonez, no ja ci nic nie poradzę. Dobra, no to w takim wypadku zaczynamy wyzwanie. Hmm, trochę soloneza zjedzonego i wam powiem, że harnaś zajebiście pomaga.
Bo w tym, w... jak to się nazywa?
Gdyby nie harnaś, to tego gówna pewnie by się nie dało jeść, mi się wydaje. Mam takie dziwne wrażenie.
Mnie też bolał, jak wyszedłem. Też mnie bolał.
Chłopaki twierdzą, że jestem pojebany, ale oni nie wiedzą, jak to jest.
W takiej foremce
Jedni nawet nie jedli nic. W ogóle.
ser, yy, i na dole
Jak powiedziałem, że mogę im soloneza współdzielić, to powiedzieli, że kurwa wolą umierać z głodu, nie wiem czemu.
Nie wiem, ty, jest ogromne, piętnaście szesnaście złotych, coś koło tego, ale
Zdrówko. Maku, to ja za sześć złotych zobacz co mam. O kurwa. <clears throat> Dobre, dobre, pyszne, smaczne. Zwłaszcza ten, ta zupka to jest złoto.
a to jest chuj, ja
Nie czuć w tym w ogóle ani kaczki, ani wołowiny, ani kurwa nie wiem czego.
to ja za nimi
To jest w ogóle chuj. Jak na moje oko to już jest sama końcówka, więc wydaje mi się, że solonez to jest... To jest gówno, to nie jest wyzwanie w ogóle dla mnie. Harnasia tak samo gdzieś z połowa może. Myślałem, że harnaś będzie bardziej do popity potrzebny. I był w sumie, spoko był. Ale jak już mówiłem, żołądek ze stali, kurwa, nie da się mnie zajebać. Ktoś powie, pojebany jesteś, kurwa. To jest sama chemia, no i chuj.
Teraz, przy, teraz przynajmniej można odpuszczać bąki.
Ty, jak ja się zesram, Marcin, to chyba wszystkich zagazuję.
Nie, ja poszedłem do łazienki, bo ja myślałem, zjebał, to bym
O. Nie wiem, kurwa, co gorsze, Solonez czy Harnaś. Ale to jest taki paradoks, wiecie. Jak macie sytuację, że na przykład pijecie tyskiego i żeby pozbyć się tego ohydnego smaku, robicie e, minetę dziwce, nie? Tylko po to, żeby nie czuć smaku tyskiego.
Czekałem, bo jeden mi umknął już. Był troszeczkę lepszy niż ten jeden.
To ja, żeby nie czuć smaku solonezu, napierdalam Harnolda.
Był taki elegancki. Ale kurwa.
Też się zapatrywał.
Zobaczcie, to jest Marek Perepeczko. Największy bohater, dzięki któremu mogę zjeść to gówno. No już praktycznie nic nie ma. Następne parę takich tych szlusów i elo i tu już praktycznie nie ma nic. To jest sama ta, wiecie, to mało tej wody, co nalałem. Tyle.
G B! Na obiad, kurwa, bo wpierdol dostał.
Do mycia i do spania, kurwa.
Na obiad.
We własnym domu nie mogę
No, i solonezik będzie zaraz zjedzony.
Soloneza, ca- czas zacząć.
Chyba skończyć. Dziękuję. Nie no, to już koniec smaku, no zobacz.
No skończyć, no.
No skończył się. Wszystko co dobre szybko się kończy, dlatego solonez jest obrzydliwy i taki kurwa duży.
Mm, ja pierdolę. Smak, smak życia.
Hmm. To może dlatego tak desperacko go jem. <coughs> Jest w porządku. Jak to mówimy, jest zajebiście w chuj. Maku, mam prośbę, potrzymaj telefon, ja dojem to gówno. Tak skieruj tylko na talerz w razie czego, jakby ktoś był kurwa zbyt ciekawski. I tak się kończą właśnie moje solonezowe przygody. <clears throat> Mm. Delicje. Nie wiem, co mnie przeraża. To, że mnie to nie rusza? Czy że popiłem to harnasiem? I chuj. Zdrówko.
Byś włączył kurwa gaz, byś nas spalił.
Ach, dziękuję. To było naprawdę potrzebne. Będę żygał. Nie, żartuję, ja nie żygam. Ale tak morda pali.
Yy, sto... sto...
O.
sto, jakoś tak. Ale to zależy od Steama pewnie, co?
Kurwa, ciężkie tematy.